To już ósmy raz spotykamy się w Suchym Lesie podczas kolejnej edycji Czerwonej Kartki dla Cukrzycy. Gramy w Suchym Lesie, gramy na Morasku. Dzisiaj mamy na Morasku finały. Przyjechało ponad 250 dzieci z 6 krajów. Rywalizacja jest bardzo zacięta, ale Czerwona Kartka to znacznie więcej niż tylko piłka. To przede wszystkim spotkanie dzieci, rodziców i wszystkich tych, którzy tworzą słodką społeczność. Gramy w trzech kategoriach wiekowych, przy czym napływ dzieci, nowych uczestników turnieju powoduje, że otworzyliśmy specjalną kategorię, nazwaliśmy ją Mini Heroes, czyli takich, którzy mają 7-8 lat, ale też są słodcy i też chcą grać. I stety lub niestety podejrzewamy, że ta kategoria w przyszłym roku będzie coraz liczniej reprezentowana. Cała impreza byłaby niemożliwa do zrealizowania, gdyby nie to, że są ludzie, którym się chce i chce się przede wszystkim wspierać nas w ramach wolontariatu, w ramach bezpłatnej absolutnie i pomocy płynącej z serca. To są po pierwsze członkowie rodzin, ale to są też znani sportowcy. Tak, dzisiaj mamy tutaj mistrzynię Europy w koszykówce, Beatę Predel, Ilonę Mądrą, mamy króla strzelców z Barcelony Andrzeja Juskowiaka, mamy naszego ambasadora Bartka Bosackiego, dyrektora Polskiego Związku Piłki Nożnej Marcina Dornę. Tu naprawdę są ludzie, którzy nam towarzyszą nie dzisiaj, nie pierwszy raz, ale są z nami od lat i budują razem z nami tą imprezę. Musiałem zerknąć. Cukrzyca typu pierwszego to jest po pierwsze poważna choroba, ale oczywiście towarzyszy dziecku nie tylko wtedy, kiedy gra w piłkę, tak jak teraz, ale kiedy się uczy, kiedy jest doma. Uczy się, jak wiadomo, i przebywa w szkole dużo, dlatego łącząc projekt Czerwonej Kartki z naszymi działaniami edukacyjnymi, zaczęliśmy realizować projekt Przyjaźni Diabetykom. Ten projekt realizujemy w Wielkopolsce, póki co, ale zaczynamy też go wprowadzać w kolejnych województwach. I Czerwona Kartka daje nam szansę powiedzenia o tym, że takie działania mają miejsce.